Witamy w module pierwszy punkt czwarty lekcji Znaczenie dobrostanu w miejscu pracy, zatytułowanej Konceptualizacja wskaźników dobrostanu w miejscu pracy. W tym module wyjaśnimy model opisany przez Fishera, który pozwoli nam zidentyfikować najważniejsze wskaźniki dobrostanu w miejscu pracy. Ponadto przeanalizujemy komentarze niektórych badaczy z różnych grup fokusowych przebadanych w tym projekcie na temat tego, co oznacza dla nich dobrostan. Zacznijmy więc od konceptualizacji Fishera, ponieważ model ten daje doskonały przegląd głównych wskaźników dobrostanu, które należy wziąć pod uwagę. Dobre samopoczucie w pracy można przedstawić jako serię powiązanych ze sobą koncentrycznych okręgów, reprezentujących różne wymiary ogólnego dobrostanu. W tym modelu najbardziej wewnętrzne koło reprezentuje pozytywny afekt, który odnosi się do przyjemnych nastrojów i stanów emocjonalnych doświadczanych podczas pracy. Koło to mieści się w kręgu subiektywnego dobrostanu, który obejmuje negatywny afekt i postrzeganie satysfakcji z pracy lub podobnych postaw. Wreszcie trzeci krąg, oprócz dwóch poprzednich kręgów, obejmuje dobrostan eudaimoniczny i dobrostan społeczny, który podkreśla poczucie celu i powołania do pracy. Jak widać, model ten identyfikuje trzy wymiary dobrostanu, które są spójne z trzema elementami reprezentującymi dobrostan w ogóle, jak wyjaśniliśmy w poprzednich modułach. Poniższe slajdy opisują poszczególne wskaźniki trzy wymiarów dobrostanu. Pierwszym wymiarem jest dobrostan subiektywny, nazywany także dobrostanem hedonicznym lub emocjonalnym. Subiektywny dobrostan obejmuje pozytywne nastawienie do pracy oraz doświadczenie wysokiego afektu pozytywnego i niskiego afektu negatywnego. Obejmuje takie wskaźniki, jak satysfakcja z pracy, która jest podobna do satysfakcji z życia i odnosi się do poznawczych ocen pracowników na temat ich doświadczenia zawodowego. Innym wskaźnikiem dobrostanu jest zaangażowanie organizacyjne, które odnosi się do stopnia, w jakim pracownicy identyfikują się z celami i wartościami organizacji lub czują się częścią rodziny organizacyjnej. Kolejnym ważnym wskaźnikiem dobrego samopoczucia jest pozytywny afekt, który definiuje się jako przyjemny nastrój i entuzjazm, jakich doświadczają pracownicy. Szczególnym konstruktem przyczyniającym się do pozytywnego afektu jest energia, definiowana przez poczucie siły fizycznej, energii emocjonalnej i poznawczej. Dobrostan eudaimoniczny obejmuje kilka wskaźników, takich jak zaangażowanie zawodowe, które odnosi się do identyfikacji jednostki z pracą, zawodem oraz stopień, w jakim poczucie własnej wartości opiera się na aktualnej roli. Zadowolenie z pracy, które określa się jako pozytywną i satysfakcjonującą postawę, charakteryzującą się energią, zaangażowaniem i zaabsorbowaniem, co oznacza całkowite skupienie się na zadaniach bez świadomości upływu czasu. Rozwój zawodowy jest również ważnym wskaźnikiem, który odnosi się do poczucia rozwoju w pracy i postępu w kierunku samorealizacji.
Inne wskaźniki eudaimonicznego dobrostanu obejmują inne pojęcia, takie jak zaangażowanie w pracę, które odnosi się do przyjemnego stanu pełnego zaangażowania w wymagające zadanie, który pozwala na niezakłócony rytm pracy. Kolejnym jest motywacja wewnętrzna, charakteryzująca się uczuciem przyjemności, zainteresowania i radości doświadczanych podczas pracy, która zaspokaja potrzebę kompetencji i mistrzostwa. Sens pracy to kolejny wyznacznik dobrostanu eudaimonicznego, definiowanego jako poczucie spełnienia wynikające z wykonywania zadań uznawanych za ważne. I wreszcie powołanie do pracy, które odnosi się do postrzegania nieodłącznego sensu swojej pracy. Dobrostan społeczny to kolejny wymiar, który dotyczy wspierania wysokiej jakości relacji, tworzenia bezpiecznego i pozytywnego środowiska. Jak wspomniano wcześniej, dobrostan społeczny jest ściśle powiązany z dobrostanem eudaimonicznym, ponieważ utrzymywanie pozytywnych relacji społecznych może sprzyjać zaangażowaniu w pracę. Istnieje kilka wskaźników dobrostanu społecznego, takich jak satysfakcjonujące relacje, zarówno ze współpracownikami, jak i menedżerami. Podobnie dawanie i otrzymywanie wsparcia społecznego byłoby kolejnym wskaźnikiem dobrostanu społecznego. W kilku grupach fokusowych, które uczestniczyły w projekcie GEMMA, zadaliśmy następujące pytanie. Jak osobiście zdefiniowałbyś dobrostan w pracy? Poznajmy odpowiedzi badaczy. Ogólnie rzecz biorąc, badacze zdefiniowali dobrostan w kategoriach trzech wymiarów wymienionych w modelu Fishera. Po pierwsze, podkreślili, że dobrostan oznacza uczucie zadowolenia lub szczęście, które odnosi się do hedonicznych wymiarów dobrostanu. Po drugie, stwierdzili, że osiągają dobrostan, gdy mają zadanie zgodne z wyznawanymi wartościami i odczuwają postęp i rozwój, co odzwierciedla wymiar psychologiczny lub eudaimoniczny. Na koniec zauważyli, że dobre samopoczucie w pracy obejmuje także przebywanie w dobrej atmosferze i poczucie bycia docenianym przez współpracowników, co odnosi się do dobrostanu społecznego. Co więcej, należy również zauważyć, że pytając o dobrostan, stwierdziliśmy zróżnicowanie w poziomie zadowolenia z pracy wśród badaczy. Czy zastanawiałeś się, czym jest dla Ciebie dobrostan? Warto odpowiedzieć na to pytanie. Mamy nadzieję, że poznałeś główne wymiary dobrostanu w pracy. Na następnej lekcji dokonamy przeglądu ram teoretycznych projektu GEMMA, gdzie wyjaśnimy główne predyktory dobrostanu i strategie ich zmiany poprzez różne kompetencje. Do zobaczenia w kolejnym module.